Dwunastu najlepszym uczniom szkół podstawowych i gimnazjów prezydent miasta wręczył dziś stypendia za wyniki w nauce. Poprzeczka postawiona była wysoko i wysoka była średnia ocen, jaką trzeba było osiągnąć. Każdy z uczniów musiał osiągnąć średnią ocen przynajmniej pięć pięćdziesiąt jeden i wzorowe zachowanie. I każdy ma swój system uczenia się.
Ja nie uczę się, nie uczę się, że tak, że muszę długo siedzieć nad książkami. Mi wystarczy, że posłucham dobrze nauczyciela na lekcji i tylko powtórzę w domu, zrobię jakieś ćwiczenia i samo mi to jakoś to wchodzi do głowy i to umiem.
Jakiś ulubiony przedmiot?
Lubię ję- ogólnie języki i też przy, przyrodę. Myślę, że nauka jest ważna. Jeśli ktoś chce mieć później, jak będzie dorosły, chce mieć dobry zawód, wykształcenie, że to nauka jest ważna.
A ty o jakim zawodzie marzysz?
Myślę, żeby być albo, albo pójść w stronę medycyny, albo prawo.
Ja nie mam za bardzo czasu, mam dosyć dużo rodzeństwa, no żeby się y, właśnie tak uczyć dosyć y, długo.
I jaka średnia, powiedz?
Y, pięć pięćdziesiąt cztery. Niektórych może tak, za, że za bardzo mądrują i wszystko to tak no wypominają, ale według mnie, dla mnie bardzo w porządku wszyscy.
Jak koledzy i koleżanki reagują z klasy na takiego wybitnego ucznia jak ty, powiedz?
Czy no normalnie, no, cieszą się też, gratulują mi.
Nie mówią, że kujon?
No nie mówią nie. Mam fajnych kolegów i koleżanki.
Słucham nauczycieli na lekcji, staram się uważać i powtarzam trochę w domu.
Miasto Racibórz stypendia wręcza dwa razy w roku w ramach lokalnego programu wspierania edukacji uzdolnionych uczniów. Dziś każdy z nich otrzymał dwieście pięćdziesiąt złotych.
Przygotowaliśmy nawet bardzo dużą salę, licząc, że tych stypendiów będzie bardzo dużo. Z informacji, jakie mam od pani prezydent Nowackiej, będzie to kilkanaście. To jest pierwszy semestr, gdzie nauczyciele rzeczywiście są bardziej oszczędni w ocenianiu uczniów i spodziewamy się, że na koniec roku ta sala będzie wypełniona po, po brzegi. Ale tak na, na poważnie to nie tak prosto otrzymać stypendium naukowe czy za wyniki w nauce z miasta Raciborza, bo trzeba osiągnąć bardzo wysoką średnią. Bodajże jest to pięć pięćdziesiąt chyba jeden, czyli to trzeba mieć połowę szóstek, patrząc na, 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 na te oceny z poszczególnych przedmiotów nauczania i jedno z dwóch najwyższych zachowań. Więc rzeczywiście trzeba być bardzo dobrym, pilnym uczniem, żeby na takie stypendium sobie zapracować.
Panie prezydencie, proszę powiedzieć, jakim uczniem pan był?
Ja na pewno kwalifikowałem się do nagród i stypendium pod względem wyników w nauce. Z zachowaniem bywało różnie, więc nie zawsze te nagrody otrzymywałem.
Miasto wspiera uczniów nie tylko za wyniki w nauce, przyznaje również nagrody między innymi za osiągnięcia w dziedzinie nauki, za konkursy i olimpiady przynajmniej na szczeblu wojewódzkim. Nagrody Urząd Miasta przyznaje również w dziedzinie kultury i sztuki, a także sportu.